Po raz czwarty w Łukowie odbyła się zbiórka karmy dla zwierząt. Akcję pod hasłem Gwiazdka dla zwierzaków zorganizowała Marta Niedziałek.
Zbiórkę Gwiazdka dla Zwierzaków organizujemy już czwarty raz i możemy powiedzieć, że obserwujemy coraz większe zainteresowanie tematem bezdomnych zwierząt w Łukowie wśród mieszkańców, co bardzo nas cieszy. W tym roku zbieramy jak zwykle dla schroniska Zwierzaki do wzięcia oraz dla dwóch domów tymczasowych współpracujących z, z, ze Stowarzyszeniem Czaruś. Zbieramy karmę dobrej jakości, akcesoria różnego typu dla zwierząt, dla kotów i dla psów. Mogą być też zbierane ręczniki, koce. Może to być, mogą to być rzeczy używane lub nowe, oby tylko były w dobrym stanie i nadawały się do użytku. Również środki czystości są w schronisku bardzo potrzebne.
Jestem miłośniczką kotów i całe życie jakieś tam kotki u mnie były. Kocham zwierzęta i to bardzo uważam fajny pomysł, żeby jakoś wesprzeć akcję i te nasze tutaj futrzaki łukowskie.
Kochamy pomagać, że trzeba pomagać, a tym bardziej tym takim bezdomnym, biednym, opuszczonym zwierzakom.
Mamy też sami zwierzątka i wiemy, jak to jest po prostu, żeby mieć dobre serce dla zwierząt.
W tym roku bardzo y, zwracamy uwagę również właśnie tak jak pani, która przed chwilą nam przyniosła y, dary, powiedziała, na koty, ponieważ temat kotów y, w Łukowie stał się ostatnio bardzo drażliwy. Y, Pojawiły się niepokojące informacje na temat współpracy Urzędu Miasta ze schroniskiem. Mam nadzieję, że współpraca ta będzie się układała w przyszłości, że po prostu umowa będzie dalej z tym schroniskiem podpisywana, ponieważ to schronisko ma bardzo dobrą opinię. W tym roku chciałabym zwrócić uwagę na to, jak można zgłosić zwierzę do schroniska. Ponieważ zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt jest to obowiązek. Każdy, kto spotka porzucone zwierzę, ma obowiązek powiadomić schronisko. Może być to na przykład za pośrednictwem policji. I to dotyczy tak samo psów, jak i kotów.
Wszystkie zebrane rzeczy zostały przekazane do schroniska Zwierzaki do wzięcia oraz do dwóch domów tymczasowych dla kotów będących pod opieką Łukowskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Zwierząt Czaruś.